Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat serwisu internetowego Wykop, czyli wykop.pl. Dosyć znana strona, ogólnie jedna z bardziej popularnych, inaczej mówiąc jest to agregat treści z różnych stron, które oceniają sami użytkownicy tego portalu w teorii. I im bardziej więcej ludzi polubi daną rzecz, czyli wykopie, no to wtedy tym więcej osób daną rzecz udostępnioną przez samych teoretycznie użytkowników widzi lub zakopie, czyli uważa, że jest niewarta ona oglądalności i wtedy ona po prostu idzie w zapomnienie. Ale Wykop to jest w ogóle ciekawe zoo i warto o nim porozmawiać, co tam się dzieje, jak to wygląda, bo strona jest popularna i różnym siłom nacisku ona wchodzi, różnym mapetom za kasę, które manipulują opiniami. Jest monopolistyczna ta strona w swojej dziedzinie, więc też to inne ma trochę działanie i możliwości i w ogóle co w tym zoo się dzieje. <laughs> Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Wykop, czyli serwis internetowy, powstał w 2005 roku, wtedy zadebiutował i powiem Wam, że dosyć szybko się stał oczywiście liderem w swojej dziedzinie, a w zasadzie teraz już można powiedzieć o nim, że jest monopolistą. Wykop.pl w tej chwili praktycznie nie ma żadnej konkurencji. Oczywiście takich stron pomniejszych jest kilka, ale te większe, takie konkurencyjne, które były, które jeszcze coś tam z nazwy, coś może ktoś coś słyszał, one już daleko odpadły w tyle, a większość z nich po prostu przestała już działać. Dlaczego mimo tego, że Wykop no tak naprawdę nie jest jakąś stroną mega nie wiadomo co, nie ma w sobie super wodotrysków, jest tak popularny? Oczywiście dlatego, że wiele osób z niego korzysta, ale dlaczego? Dlaczego? A mianowicie dlatego, że te konkurencyjne strony, które powstawały, robiły już założenie na samym starcie w większości przypadków błędne. Mianowicie, że strona musi już Wam szybko zysk przynosić i wtedy będzie fajnie. Dlatego były tworzone strony dla zysku. O ile Wykop teraz działa prawdopodobnie tylko już dla zysku, to jego idea początkowa na pewno nie opierała się na zysku, dlatego że strona przez parę pierwszych kilka lat potrafi w ogóle nie przynosić zysku poza stratami. I dlatego konkurencja bardzo często odpada, która mimo wszystko co jakiś czas powstaje, ale dlatego, że oni od razu myślą o jakiejś kasie. Na Wykopie macie dwojaki system oceniania, czyli jak mówiliśmy wcześniej, wykop i zakop. Coś Wam się podoba, wykop, coś Wam się nie podoba, zakop. Teoretycznie na stronie głównej będą tylko te tematy, które ludziom się spodobają, czyli je wykopią. Teoretycznie, a teoria z praktyką ma tyle, że nie ma nic ze sobą wspólnego. Dlatego, że na stronie głównej potrafią się pojawiać tematy, które w ogóle ludzie nie wykopywali, a nawet zakopywali, ale administracja chce, żeby one tam się pojawiły, czyli na przykład ktoś money, money, money i wtedy tam się taki temat pojawi. Lub ideologicznie zgodny z wizją lub kasą dla włodarzy, to też się taki temat może pojawić. Na szczęście takie praktyki są nieczęste, one się zdarzają oczywiście, można by powiedzieć, codziennie, ale one nie stanowią więcej niż chyba w chwili obecnej 5 do 10% ogółu tego, co sami społeczność oddolnie wypycha na górę. Jako strona stała się popularna, to niestety ma to swoje też koszta, a mianowicie te koszta to są takie, że I gdy jakiś serwis jest popularny i opinie mogą kształtować i to, co jest widoczne ludzie, to pojawiają tam się grupy manipulacyjne tak zwane, czyli inaczej mówiąc watachy jakichś mapetów internetowych, które po prostu za jakąś gotóweczkę będą pisały dane komentarze lub dane wykopywania prowadziły. Multikonta były bardzo popularne przecież na Wykopie i to różne lewicowi działacze, siepacze tam posiadali wiele różnych kont, podszywali się pod różne osoby, żeby promować i cisnąć swoje treści. Tak samo na pewno słyszeliście, jeżeli czytacie różne artykuły, a mianowicie to, że partie polityczne, tu powinniśmy się stuknąć i od razu wywalić tych wszystkich ludzi, co w tych partiach siedzą. Partie polityczne wykupują swoich własnych trolli internetowych, mają na to budżet. I te partie, które są u koryta, wykupują ludzi, mają mapety, które mają dany szum robić w internecie, które jeden kopiuj wklej identyczną wypowiedź dają na różnych portalach, na różnych serwisach, promującą jedyną słuszną lewicową ich ideę, chorą utopię jakąś. To się dzieje i to się na Wykopie też zauważycie, że takie mapety pojawiają się, które będą cisnęły, że dana patologia jest super i to nie jest tak, jak większość ludzi myśli. Tutaj duże szczęście, bo do tego jeszcze będziemy wracali, mianowicie w inteligencji użytkowników Wykopu. O tym też porozmawiamy w tym filmie. W każdym razie mapetów, jak na każdej popularnej stronie, gdzie sami użytkownicy mogą manipulować, mogą decydować i wpływać na opinię i wizję różnych rzeczy, to na Wykopie dużo właśnie watach takich za gotóweczkę 30 czy 15, a może 2 srebrniki sprzedadzą matkę i wszystko i będą pisali jakieś totalne bzdury, bo ktoś im za to płaci. Niestety tak jest. Szczęściem Wykopu i dużą jego zaletą jest to, że ludzie sami mogą weryfikować to, co tam się pojawia, mianowicie to, co inni ludzie dodadzą, to inni pozostali ludzie w teorii oceniają. Czyli po prostu to, co im się podoba, tak jak mówiliśmy wcześniej, będą wykopywali, żeby więcej jeszcze osób daną rzecz zobaczyło. I powiem Wam, że ta weryfikacja przez samych użytkowników serwisu, jak na razie moim zdaniem prywatnym, się nieźle sprawdza, dlatego że większość bezsensownych, gównianych tematów jest zakopywana lub nieprawdziwych, lub po prostu jakichś spamerskich. W większości przypadków, tak myślę, że na 90% weryfikacja przez samych użytkowników jest najlepszą weryfikacją i ona faktycznie tam nieźle funkcjonuje. Wykop jako serwis w większości użytkowników myślę, że mógłbym powiedzieć, że ma idee prawicowe, czyli przechylenie wskazóweczki w stronę prawicy i <laughs> dla mnie to oczywiście jest sensowne, bo im bardziej wskazóweczka schodzi w lewą stronę, no to tym bardziej też jest odłączenie jakiejś szarej masy od reszty ciała. Jeżeli macie poglądy prawicowe, to na pewno będziecie mogli sobie wojaże prowadzić na Wykopie i na pewno duża część tej treści, która tam się będzie pojawiała, będzie dla Was interesująca. Natomiast jeżeli macie poglądy lewicowe, czyli tak naprawdę chcecie cudzą <laughs> kasę bo Wam się należy, no to tam na Wykopie niekoniecznie będą Was grzały te tematy, dlatego że będą dla Was denerwujące, bo niekoniecznie większa część społeczności też ma takie poglądy, że trzeba cudze pieniądze zabierać na rzecz wybrańców. Niestety jako Wykop, że jest monopolistą, to on może właśnie jego administracja sobie robić pewne różne ruchy, które się społeczeństwu w zasadzie nie podobają, są o tym nawet osobne też tematy co jakiś czas zakładane, że dlaczego administracja zrobiła to czy tamto, że niezgodnie z samym własnym regulaminem coś zrobiła, ale monopolista może dużo. Tak jak Was może Facebook cały czas luftować, <laughs> to tak samo Wykop, bo jest monopolistą, może robić różne rzeczy, czyli na przykład wykopywać na stronę główną rzeczy, które się ludziom tak naprawdę nie podobały, ale na siłę je wcisną, nawet jak coś ma 20 wykopów, to mu ogień dadzą, że coś jest super. Czy jak coś bardzo się ludziom nie podoba, mimo że zakopują, to tam było powiedzmy 1000 zakopań, to potem nagle 20 zakopań, bo anulowali zakopania ludzi. Takie rzeczy się czasami dzieją, na szczęście rzadko, ale się dzieją. Niestety to podważa autorytet tego serwisu w jakiejś mierze, ale to nie są jeszcze działania tak często, żeby ci ludzie pokazali w końcu faka i odeszli od tego serwisu, bo jeszcze to nie jest takie denerwujące, mimo że się zdarza być może powolutku coraz częściej. Inną stroną tego serwisu jest też to, że większość jego użytkowników stanowią faceci, przez co będziecie widzieli, że dane treści, które tam się pojawiają, są zupełnie odmienne niż pojawiają się te na babskich serwisach. Mianowicie na babskich serwisach to są takie rozmowy, że dla facetów to jest rozmowa o niczym, jakieś pierdolando. Natomiast na Wykopie będzie się głównie pojawiała treść związana z polityką, gospodarką, finansami, czasami jakieś tam filmiki różne, drastyczne, mniej drastyczne, jakieś techniczne ogólnie rzeczy. No dobra, inteligencja osób korzystających z Wykopu. Skoro to, co powiedziałem, dosyć dużo i na pewno część z Was, która często jest na tej stronie i z niej korzysta, to powie, on pewnie sam z niej korzysta, bo coś za dużo widzi. To powiem Wam, że inteligencja tego serwisu jest różna, a jest bardzo ciekawa. To jest po prostu zoo. A dlaczego to jest zoo? Dlatego, że jak jest popularny serwis, to tak jak mówiliśmy, z jednej strony są płatne mapety sterowane przez partie polityczne, z drugiej strony są osoby, tacy normalni użytkownicy, powiedzmy jak ja czy ty, o ile nie jesteś mapetem politycznym. Z trzeciej strony znowu jest administracja, która częściowo manipuluje danymi wynikami coś, co jest niewygodne dla nich ideowo, albo dostali za coś forsę, to wypływa, to powiedzmy, że nie wypłynie, co tam niekoniecznie. Ogólnie Wam powiem, że włodarze serwisu, ja nie wiem, jakie oni mają poglądy prywatne. Tego nie wyłowiłem, mimo że wiele lat <laughs> korzystam ze strony. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o administrację i ją ocenić miałbym, to że to są ludzie po prostu pragmatyczni, czyli business is business, nie? I tyle w zasadzie, co mi się wydaje na ich temat. Ale mieliśmy mówić przecież o inteligencji użytkowników Wykopu. I powiem Wam, że tutaj no, zoo jest takie różne, bo są te dopływy <laughs> lewicowego ścieku, ale też większość osób ma te poglądy prawicowe i to będziecie widzieli po wypowiedziach, dlatego że bardzo często jakieś cięte wypowiedzi są naprawdę inteligentne. Jeżeli są jakieś rozmowy prowadzone na serwisie, to też bardzo często są one merytoryczne, tylko że ta merytoryka wygląda w ten sposób, że ktoś napisze coś merytorycznego i jakiś półgłup, czy jakiś tam inny tego typu człowiek napisze coś skrajnie głupiego i powiem Wam, że przez tyle lat, co ja korzystam, ja nie wiem, czy ci ludzie, którzy napiszą coś skrajnie głupiego czasami, lub często jest to jest idea, bo niektórzy już niektórych tam rozpoznają po nazwach, czy to są ludzie, którzy naprawdę tak myślą, czy to są ludzie, którzy celowo wrzucają, powiedzmy sobie, benzynę, karnister benzyny do ognia, żeby tam zrobić <laughs> jakieś większe ognisko lub pogorzelisko. Trudno mi powiedzieć. Na pewno jest coś takiego, że większa część osób zauważa coś, co jest sensowne i sensownie pisze komentarze i sensownie podsumowywuje dane rzeczy, czyli dane znaleziska i treści i komentarze do nich, ale dużo się część osób pojawia taka, która jest skrajnie jakby coś tu nie funkcjonowało w porządku, nie? I swoje tam ciśnienia robi różne, poglądowo, lewicowo, jakieś różne koko jumbo, nie? I nie wiem, czy ci ludzie, no część na pewno wiemy, że jest, część na pewno sobie zdaje każdy sprawę, że to są ci, co im partie polityczne dane płacą, żeby oni robili wodę z mózgu jakimś tam innym ludziom, ale tutaj ci już większość użytkowników Wykopu jest tak około 30-30+, więc tak czy inaczej treści na Wykopie same się bronią i to, co ludzie, sami użytkownicy tam wypracowywują, to samo się broni i samo o siebie dba, żeby się, powiedzmy, oczyszczało. Czyli jak ogólnie ocenić inteligencję użytkowników Wykopu? Ogólnie większość osób, które korzysta stale z tego serwisu, myślę, że tracą swój czas. <laughs> Mogę tak powiedzieć i sam o sobie też to mogę powiedzieć, dlatego że no, jeżeli się zastanowić, ja wiele lat korzystam i kilka nawet razy dziennie potrafię zajrzeć na tą stronę, chociaż przeważnie to czytam, to powiem Wam, że no, zdaję sobie z tego sprawę, że to jest totalne zmarnowanie swojego prywatnego, życiowego czasu na nic, bo nikomu chyba nie jest potrzebna wiedza, co się stało tam, co się stało gdzieś indziej, a tak naprawdę większość treści na Wykopie będzie Was dołować z tego powodu, że osoby wyłapują, na szczęście, bo dobrze, że takie strony są, wyłapują to, co się patologią dzieje w naszym systemie, a tych patologii się dzieje, korupcji i różnych innych rzeczy ogrom i oni tam po prostu, <laughs> oczywiście nie tylko, nie, ale mówię, że wyłapują i też agregują w tym serwisie te treści, czyli jeżeli chcecie dużo marnować swojego czasu, podwyższony poziom depresyjny mieć, jeden kraj, <laughs> a granica absurdu, to możecie mapę Polski zobaczyć, no to wtedy Z wykopu warto korzystać. Natomiast jeżeli chce się zdrowo <laughs> żyć i nie tracić czasu, to wtedy warto by było nie korzystać i z tego nałogu trzeba zrezygnować. A inteligencja ogólna użytkowników jest taka, że większość osób dostrzega to, co jest po prostu logiczne, natomiast duża część też osób jest nie wiadomo czy specjalnie takimi pieniaczami, czy po prostu jest trzepnięta. Tak czy inaczej, większość osób myślę, że jest w miarę poukładana w głowie, oczywiście z dużym dopływem tych innych jakichś tam osób, które niekoniecznie mają cokolwiek w głowie. Ale większość myślę, że normalnie funkcjonuje i normalnie, logicznie wyciąga wnioski. I to jest taka ciekawostka, dlatego że jak sobie znajdziecie inne popularne strony, gdzie ludzie sami kształtują to, co się na nich pojawia, przykładowo kwejki, demotywatory, to na pewno zauważycie sobie, że demotywatory, nieważne jakiej wiekowo jest ta społeczność, bo możecie sobie z kontekstu wyciągnąć średnią wiekową, że na pewno Kwejk jest dużo młodszą publicznością niż na przykład demotywator, z samych kontekstów rzeczy, które tam się pojawiają. Ale też zauważycie, że jakaś inteligencja tych osób jest, nie? W pewnych miejscach jest większa, na innych stronach, na innych mniejsza. No i Wykop się całkiem nieźle klasyfikuje akurat po tym, co sami ludzie wykopują, czym się po prostu ogólnie interesują i tym, co sami komentują i jakie dyskusje między sobą prowadzą. I z mojej strony to tyle. Jeżeli moglibyście coś więcej dodać do tego filmu, zapraszam poniżej do napisania tego oczywiście w komentarzu. Co sami sądzicie o tym serwisie? Jakie macie na temat niego zdanie? Napiszcie to poniżej. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Aha, w skali od 1 do 10, jakbym miał ocenić Wykop, to jako sama strona idea, to powiem Wam, że takie nawet bym dał 8 na 10 jako sama strona idea, to co powinno być w teorii, jako praktyki, że tam trochę manipulują z tymi treściami i nie do końca jest to takie wszystko klarowne, jak powinno być, to takie 7-10. Ogólnie 7-10 myślę, że to taka ogólnie dobra strona, nie? Tylko że marnująca Wasz czas i szybko doprowadzająca do stanów depresyjnych. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam na następne. Cześć!